Zabrzańskie Kino Roma było gospodarzem koncertu z wyższej półki w wykonaniu Amerykanina Scotta Arbogast, występującego jako Rain Stick Cowbell. Artysta jest znany w Stanach Zjednoczonych, a gra rock połączony z country. Pochodzi z Portland w stanie Oregon.
I think I'm going to play maybe some soft songs. I, uh, I have some songs that are really hard and maybe a little angry, and maybe tonight I'll play more love songs.
Scotta z, z jeszcze jednego zespołu w Portland, ponieważ Scott nie jest z Los Angeles.
Scotta kilka miesięcy temu poznał w Stanach Zjednoczonych zabrzanin Grzegorz Kulik, który obecnie mieszka tam i pracuje.
Scott...
Przed kilkoma laty Grzegorz organizował w Zabrzu ciekawe koncerty pod nazwą Luna Paleta.
Przyjazd Scotta związany jest z jego trasą europejską. Ma w Europie w tym roku około dwudziestu koncertów. Koncertuje między innymi w Zabrzu, w Poznaniu, także w Berlinie, w Pradze, w Szwajcarii, w Rzymie we Włoszech, w Paryżu we Francji i promuje swoją najnowszą płytę, pierwszą solową jego płytę, która nazywa się Fire Ants. Fire Ants to są takie mrówki, które jak ugryzą, to bardzo długo boli i parzy.
Organizatorem koncertu w kinie Roma było Zabrzańskie Centrum Inicjatyw Społecznych. Patronat nad nim objął poseł R P Mirosław Sekuła, a także zabrzanie kropka p l. Jako support wystąpił zabrzańsko-gliwicki zespół Lokum trzy, który również zaprezentował nam niezłą muzykę. Czekamy w Zabrzu na dalsze ciekawe propozycje muzyczne, bowiem świat muzyki jest duży i obejmuje różne gatunki, o czym zdają się zapominać czasami organizatorzy niektórych imprez.
The demon's redemption, with a host to war again. Feels so good. Then you say yes. I accept it and it takes. This wasn't what I was thinking about. Ah, laughing sounds, they are dying down. This was a mistake. Dead eyes to them, put eyes to war. Dead eyes they find.